A kiedy już noc dojrzeje do prawd, które zwierzęta wygarną nam w oczy, kiedy w jasełkach wiatr zagra kolędę, turoń zakłapie, przepędzając strach, i świeczki mrozu zapłoną w Jedlinie. Niech przyjdzie spokój wokół nas i w nas i spełni się, co sobie myślimy, życzymy.
Dokumentacja, dokumentacja. No musi być.
Czekać, byleby w zdrowiu do następnego doczekać. A gdy następny znów się ukaże w oddali, znów następnego będziemy ufnie czekali. Bo z każdym rokiem człowiek w nadzieję jest krzepszy i wierzy, że mu się w tym następnym polepszy. Kukułeczka zakukała, pięknie Państwa przywitała. Przyszliśmy tu po kolędzie, niech wam za przykro nie będzie. A czy będzie, czy nie będzie, kolędować zwyczaj wszędzie i ze szopką pięknie będzie. Mości gospodarzu, domowy szasparzu, nie bądź tak ospały, każ nam dać gorzały, dobrej z alembika i do niej piernika. Hej, kolęda, kolęda, chleba pytlowego i masła do niego, każ stoły nakrywać i talerze zmywać, każ obiadać hojny, boś Pan Bogobojny. Hej, kolęda,
Wchodzić przed monitor.
Co tu będziem długo gadać, co będziem czarować? Przyszliśmy tu do was, żeby wam winszować. Krakowiaczek muzycznego, krakowianka coś pysznego, aniołek czegoś dobrego, a Mikołaj, ho, ho, najsłodszego, a gwiazda betlejemska czegoś najbardziej błyszczącego, a diabeł, ho, najśmieszniejszego, śmierć żywota długiego. A trzej królowie, właściwie dwóch, dlatego, bo jeden miał pozytywny test na kowida, więc nie przyjechał. A królowie najbogatszego. Co my w drodze mrozu przeszli pośród strasznej zimy? Wyściskajcie nas, kobitki, bo się przeziębimy. Tylko troszkę odtajemy, u pieca posiedzim, coś tam sobie sfiglujemy i dalej pojedziemy. I panie gospodarzu, panie gospodarzu, jeśli coś masz dla nas, nie czekaj do lata, a daj nam to zaraz, bo my na tym mrozie głodne kolędniki czekamy kiełbasy jak te lute dziki. Hej, kolenda, kolenda!
Mości gospodyni, domowa mistrzyni, okaż nam swą łaskę, każ upiec kiełbaskę, którą kiedy zjemy, to podziękujemy.
Hej, kolenda, kolenda!
Którą kiedy zjemy, to podziękujemy.
To podziękujemy. Hej, kolenda, kolenda! I teraz będą piękne życzenia. Pierwsza będzie krakowianka. Proszę bardzo.
By wam prezydent Majchrowski rządził arcymądrze i ze swej skarbonki dawał wam pieniądze.
Brawo! A teraz anioł dobroci.
Na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie, żeby wam się darzyło, mnożyło w portfelu i o każdej porze. Daj Boże!
Brawo! No to święty Mikołaj.
By wam mleka nie brakło ni chleba, by Pan Jezus przychylił swej miłości i nieba.
O, brawo, brawo! No to gwiazda betlejemska.
Cobyście w Krakowie czyste powietrze mieli i byli pogodni jako ci anieli. Hej!
Hej, brawo, brawo! No to diabełek.
W każdym kątku po dzieciątku, a w kieszeniach po tysiączku. Hej!
No to teraz król, król no, numer jeden. Z berłem.
Ile liści na kapuście, ile dziadów na odpuście, ile tłustych świń jest w trzodzie, ile śledzi pływa w wozie, ile panien do zamęścia, tyle wam życzymy szczęścia.
I wesoło! Brawo! No i teraz jeszcze jeden król z Arabowa przyjechał. Prosimy bardzo.
Paliwo będzie tańsze.
Paliwo będzie tańsze.
Witam Państwa. Zapewne wszyscy znacie, świetnie znacie język arabski, więc zrozumicie moje życzenia. Żeby wam się rodziła kapusta z rzepą, zimioki jak pnioki, groch jak chodoki. Proszę, żebyście nie chodzili boso.
No to teraz Kostucha. Do mikrofonu.
Zdrowia, szczęścia i słodyczy z okazji świąt Bożego Narodzenia Kostucha wam życzy.
Brawo, brawo! No i teraz jeszcze będą jedne życzenia. Muszę się też posilić pomocniczkiem. Ile dyplomaci podróży odbyli, ile ludzie wódki przez święta wypili, ile razy dozorców zaskoczyła zima, ile razy nasz premier słowa nie dotrzymał, ile Grażyna Śliwa imprez zorganizowała, ile Grażyna Augustyn wierszy napisała, ile Jola Moroz pieniędzy nazbierała, ile Grażyna Tworek referatów napisała, ile nerwów profesor postradał, aby to wszystko razem do kupy poskładać. Ile Adam do Brzoskwini gości nazapraszał. Ile razy Eugenio głowę nam zawracał. Ile ludziom władza uderza do głowy, tyle szczęścia życzymy Państwu w roku nowym. Aby nie marudzić dłużej po próżnicy, wszystkim do siego roku życzą kolędnicy. Za kolędę dziękujemy, zdrowia, szczęścia wam życzymy na ten nowy rok. Byście Państwo zdrowi byli i szczęśliwie długo żyli na ten nowy rok. Za kolędę
Na, na te zbliżające się święta. Nie, jeszcze nie ten, co pan tak? Bardzo proszę. To jest czwarty stół? Czwarty, tak. Wszystkiego, wszelkiej pomyślności, zdrowia i radości dla was wszystkich i proszę mnie wianuszkiem otoczyć. Proszę bardzo, zdrówka, zdrówka nade wszystkim. Do zdjęcia wolę. Robimy do naszego archiwum.